Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bert, a to jak widzicie jest Battlefield 3, taki, można powiedzieć, bardzo krótki meczyk z Leczo.
Siema.
Taki jednoodcinkowy jebacz mózgu. Będziemy się tutaj...
Chodź.
Idę tutaj od drugiej strony, bo tu jest strasznie dużo.
Idziemy ich rozwalić.
Tak jest, pysk. Kurwa, asystę mam.
A dostał heada ode mnie.
Oh yeah, oh yeah, zabił mnie, ale mam asystę, mam zabicie wroga.
Ja też. Ale ja przeżyłem jakoś.
Nie, odrodzili mnie, odrodzili mnie.
Gdzie ty?
A tutaj koleś z Saigą wszedł chyba. Nie, to nasz. O kurczę. Tu już rzucę apteczkę chłopakom, jedzcie chłopcy.
Aż. Kolejny nie żyje. M16A3, konkretna broń.
Trzeba cały czas nawalać, cały czas.
<laughs>
Oj, dawno nie grałem.
Też nie.
Na pałę nawalam, ale nic, nieważne.
Gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj na dole, przy tych schodach, wiesz?
O, tu jesteś, dobra.
Aj, zabili mnie! Ale ci leczę ten telefon, cały czas szumi. Weź go wyrzuć przez okno.
Wyciszony jest.
Wyrzuć go przez okno. A masz za blisko głośników po prostu, dlatego tak jest.
Dobra, już chyba. Ue, nie widziałem.
Dobra, muszę się tutaj chwileczkę skryć, bo mam mało życia. Okej.
Ej, 4-0 mam. Lol.
Ile masz?
4-0.
Ja 3-0, także.
Dopiero pierwszy raz mnie zrobili.
Yeah, pięknie, pomściłem go.
Bertu, chodź tu. O, dobra.
Kurczę, rzucają tymi, naprawdę nie widać.
To ja wezmę moją tą wyrzutnię rakiet, jak tam z RPG wejdę, to... O, jesteś.
Jestem, jestem, ale uważaj tutaj, bo tu jest ich strasznie dużo.
Aha.
Uciekam, uciekam, uciekam! A no jest ogień, jest ogień, chłopaki.
Ale gościu dostał.
A, ale dostał, ale mnie skosił F2000, ładnie. Możesz mnie odrodzić jak coś, jak jesteś tam gdzieś.
Znaczy mnie zabili.
Zabili cię, no dobra, nieważne, mnie tak samo.
Biorę RPG.
O kurde, trzeba się zrespić jakoś tutaj, dobra, jest ktoś, nie zgiń teraz, nie zgiń, bo chcę się zrespić. Dobra, jestem.
O.
O kurwa, ale zajebałem. Granat.
Kurde, odrodziłem się na początku.
Aj! Odwróćcie mnie, odwróćcie mnie, chłopaki.
Muszę biec przez całe metro.
Ale strasznie długi mecz będzie. Oni są przygwożdżeni, szczerze mówiąc, bo są na dole. A! Kurde.
Oni co najwyżej to mogą z tych takich dymnych albo z tych.
No strasznie, oni bardzo, może mi odrodzą, ale chociaż w sumie chyba wątpię.
Biegnę, jestem przy A dopiero.
Czemu ty się zrespiłeś tak daleko? Będziesz teraz taki kawał musiał biegnąć.
Nie. Już jestem prawie.
Widziałem cię, byłeś na dworze.
No. Przez przypadek.
Przez przypadek się zrespiłeś na dwór.
No. O, widzę cię.
No spoko, spoko, chodź tutaj. Chcesz w pysk?
<laughs>
Uważaj tutaj. Pysk, pysk, frajerze, jest piękny hedzik.
Zgarnął.
No, zgarnąłem go. Masz asystę?
Aha. Kurde.
Oh yeah.
Przygwożdżenie mam.
Uratowałem cię chyba.
Dzięki.
Spoko, uciekaj. Uciekaj tam, bo oni to są, wiesz, pojebańcy niektórzy. Oh yeah, oh yeah.
Dobra, nara.
Ale się zrespił jebany, tak blisko. Yeah. Kurde, powiem ci, dawno nie grałem, ale tak się fajnie gra. Fajnie, że nie mam naboi praktycznie, tak więc chłopaki, dajcie mi naboje, please.
O.
O, są naboje, idę po naboje. Oh yeah.
Tu ich nie ma, wycofali się. Kurde. Ratunku.
No, naboje, czemu się nie ma tego więcej?
Gdzie ty jesteś? Ja cię zgubiłem.
Ratuję, ratuję, tutaj reanimuję chłopaków, bo są w potrzasku.
Dobra, nara.
Tak jest.
Gościu zgarnął heada.
Pięknie. Dobra, idę tam tutaj z tej drugiej strony.
Kolejny.
Poli.
Oni są... Jeden gościu stoi za tym filarem takim.
Tak jest, sprzątłem go. Sprzątłem frajera. Kto tam na hardcora poleciał? Ja pierdolę, ale odważny koleś. Dobra, idę z tej drugiej strony zobaczyć, może jeszcze tutaj akurat się uda.
Ktoś we mnie mierzy z lasera.
Nie, nie, nie będę tam szedł.
Z tego laserowego.
No, oni tutaj, powiem ci, że ciężko jest strasznie ich tak, wiesz, przygwoździć.
Mhm.
Ale mam celność, nie, no tu jest widać profesjonalizm.
No, ile masz tego?
9 na 2.
No to ładnie, ja mam 6 na 2.
A i tutaj na meczu to jest czasem miałem 60 na 10. Tak, tak, nawet lepiej czasami.
Aj, dostałem troszeczkę, ale asysta jest. No, to się liczy, to się liczy.
Żyję, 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 to jest najważniejsze. Apteczkę.
Ale czasami lepiej takimi seriami walić powoli, nie jak wiesz, na pałę, bo jest strasznie ciężko.
O nie! Kurde.
Zabili cię?
No.
Kurczę, nie, sorry, ale nie dojdę tam, bo mnie rozwalą tam.
Z RKM-u, czaskowego gościa.
No, tutaj trzeba rzucić apteczkę.
Ja już się biorę, wiem co biorę.
A i wszedł to, ale reanimacja była. Niestety niepotrzebna. Niepotrzebna. Weszli tam do góry, trzeba ich troszeczkę, wiesz, pocisnąć.
Biorę RPG.
Tutaj jest koleś, tutaj jest koleś. Kurczę, gdzie oni tu są? Dobra, jest tutaj kolo.
Ja się w metrze pojawiłem. Tym wiesz.
Ale że tutaj leżą. Gdzie oni tutaj są? Ja pierdolę.
Dobra.
A, ale tutaj jest. Ja cię zdupcę. To jest niezłe. Ale leży kamper pierdolony. Nienawidzę kamperów. Jezus. Pimpek leczo widzę. Pimpusiek. Pimpusiu. Pimpusiu, gdzie jesteś?
A tu nawalam w nich. Ja wezmę snajperkę, to jak się położę, to nikt nie przejdzie.
Czemu ich nikt nie odrodzi, kurde, hamy, hamy, hamy same tu są.
M320. Dawać.
Celność, celność, celność.
Dobra. Kolejny.
Tutaj będę chwilę...
Tak.
O kurczę, akurat przebiegli, a ja ładuję broń.
A.
Tak jest, po pysku jest, pięknie.
Dostanę kolejną gwiazdkę za służbę.
Masz apteczkę sfery.
O, idę koło ciebie.
Ale go tutaj pocisłem troszeczkę, ale jednak go nie zabiłem.
Kogo to? Dobra, tu jest koksowo.
Tak jest, asysta. Kurde, ten koleś co leży tutaj strasznie mi zbiera wszystko. Tam jest koleś. Za tą lodówką. Czy tam za czymś, jak to się tam zwie. Czy jakaś szafeczka to jest.
Gdzie ty jesteś?
A, tutaj za tymi schodami, no, przed tymi schodami.
Kurde, do swojego strzelałem przez przypadek.
Nie, no uważaj, uważaj, bo chyba można zabijać, jeżeli się nie mylę.
To jest hardcore. Macie panowie apteczkę. A nie, to jest moja tajna broń. Bertu, czekaj.
Aaaa, dostałem. Dostałem, ale dobrze są tutaj łebki. Dobrze grają. A no, 61.
To ja biorę moją broń.
A ja tylko AEK-iem gram, najlepiej się gra. Jest strasznie taki, nie wiem, jakby to powiedzieć, ale taki stabilny. Nie rozpierdala się na boki wszystkimi strzałami. Spoko się gra.
No kurde! Znowu się tu odrodziłem.
Dobra, gdzie tutaj jesteście, chłopacy? Chłopcy, chłopcy, radarowcy. Czy tutaj ktoś jest?
Ja idę z moją giwerą.
Dobra, są tutaj. Idę tutaj do nich.
Ja idę ze snajperą.
A nie, dlaczego? Kurde. Ale odrodzili mnie, odrodzili mnie, uciekaj, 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 uciekaj.
Zginą sobie chłopcy.
Ładował frajer. <laughs> A, pysk, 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 pięknie. No powiem ci, że momentami to ich tutaj strasznie siekamy, tak więc jest spoko. Chociaż wygrywamy i to znacznie.
Kurde, ja nic nie wiem, gdzie jestem nawet. Fajnie, niewidzialna sama
Nie, muszę, poczekam tutaj chwilę na nich, poczekam.
podłoga sama strzela.
Asysta jest, po głowie dostał strasznie. Jakie masz staty, dobrze ci idzie?
No w miarę. Ale teraz przylamiłem.
No jak to mówią chłopcy, lepiej nie lamić. Tak jest, asysta, pięknie. Ale siekamy ich, siekamy ich bardzo. Przykro mi, chłopcy.
O kurde.
<laughs>
Komuś w głowę strzeliłem z naszych. Z RPG.
Tak jest. Tak jest, zbliżamy się do punktu. Do punktu G.
No. <clears throat>
Nie, rozdupcamy ich tutaj wszystkich. Już przejęliśmy ten punkt, to już jest zajebiście. Teraz lecimy na C, chodź na C.
A gdzie ty jesteś?
No ja lecę na punkt C, tak więc uważaj.
No to ja też lecę.
No, tylko tutaj uważaj, bo jest ich bardzo dużo. Musisz się schylić. Tak jest, zabicie wroga. Tutaj kolejny idzie.
No, to pójdę.
Kurde, tutaj jest ich bardzo dużo, ale dobra, jest cały czas przejęcie.
Co? Co?
Dobra.
No.
To powiedz, że ty nagrywasz, a nie, że to oni ci tu wchodzą do pokoju.
No.
No nie może tak być.
Kurde.
Jest koleś.
Strzeliłem ci w heada, spoko. No jak się wchodzi, to na pełnej mocy.
Ale im tu wszedłem ładnie, kurde. Był tak blisko. Asysta. Ale odrodził mnie ktoś ładnie. A, strzelają.
Metro jest o tyle fajne, że to jest wąsko dosyć i...
Wiesz co, fajnie można sobie killi trochę narobić, wiesz?
No, no, no.
Aj, kurczę, no. Tu jednak już nie miałem szans. A i tak mam ładnie, 14 na 6, to jest ładnie.
Odrodził mnie.
Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś.
Co, zgarnąłeś?
Zginąłem teraz, no. Bo weszedłem do środka, tam było na hardcora. Dobra, to idę do wami. No już kurde, nie blokuj ta ludzie.
Blokuj to.
Nie blokuj ta. Świrusy.
O Boże, dostałem. Co za... Oni tu z RPG, nie z RPG, tylko z takimi maszynowymi, nie? Leżą cały czas.
No z krowami nawalają.
Kurde, na... Dobra. Żyję.
Oh yeah. Apteczka. Ale blokują, ale tutaj blokują łebki.
O nie, jest RPG.
Ja.
Chodź tu, tu wróć się. I chodź tu na prawo może.
No idę, idę, idę. Na lewo.
No kurde, nie blokuj mnie gość.
Nie no, nie da się tutaj grać, jak oni tak blokują.
No bo później
Wywalać frajerze. A, jednak nie miałem szans.
ja jednego strzeliłem.
Mogłem się w sumie położyć, ale dobra.
9-7.
Nie ma tragedii, trzeba tutaj sobie jakoś poradzić. Dobra, jest X, o, formuła.
Znowu bym się odrodził na rozstawieniu.
Dobra, no nie no, trzeba uważać, bo jest tutaj strasznie, strasznie ich dużo.
I co mnie ktoś... Mój mnie zabił.
Zabił cię?
Chyba. Co to jest?
Nie, może nie, wiesz.
Ja sobie idę prosto. No spoko. Gwiazdka.
No chodź tam.
Gdzie ty jesteś? O, tam jesteś, dobra, w metrze. Minęło.
No ja pierdolę, ale mi tutaj kamper zajebany jest. No już nienawidzę kamperów, kurwa. Pozabijałbym ich wszystkich frajerzy zasrani. Weźmie snajperkę, kurwa, i będzie leżał i będzie wszystkich zabijał. A jak na solo by wyszedł, to by pewnie, kurwa, dostał baty takie, że masakra.
Wy ich tam przygwoździliście.
No, daj spokój, mają przejebane. 1100 do... O, gdzie ja jestem? O, motherfucker. O, ja cię dupcę. Jestem strasznie daleko.
No to widzę, ściana jest wysadzona.
No, strasznie, strasznie walą tymi, wiesz, granatnikami i granatami strasznie.
Nie macie, nie.
Idę dopiero, bo przecież tak się zrespiłem bez sensu, że masakra. Idę tam dalej. Ale jest do 700, tak więc myślę, że odcinek nie będzie aż taki strasznie długi.
O.
No, także szybko i szybko ich, jakby to powiedzieć, niszczymy.
Dobra, nara, zabiję go. Reloading.
Uważam, uważam, idę bokiem. Ale już tu jest trupów. Szok.
Shocking moment.
Widzę cię, Pimpek. Będę mówił do ciebie Pimpek, dobra?
O. No, spoko.
Będę mówił Pimpek.
Masz z granatu. Kurde.
Ja nie mam jakby co ty... A nie, mam defibrylator. O kurde. Wyszedł mi tu.
A kurde, ale system mam. Może mnie ktoś odrodzi? Albo mnie nie...
A ja nie, bo mnie zabili.
O, jest, odrodzili mnie, dobra. Fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Widzę, że Pimpek sobie leżysz. O, uciekaj, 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 tam jest granat.
Nie? Oni blokują. Strasznie.
Fuck off!
Zabili cię?
<laughs> Nie. Jednak tak.
Kurde.
Jednak teraz mnie zabili.
Jak masz czas, to mnie odwróć.
No tak, odrodzę cię, jak będę żył.
<laughs>
Jak będę żył, to cię odrodzę z chęcią. Dobra, muszę się zrespić na tym kolesie i tam im popalić.
O nie.
O, w dupę.
Dawaj na C.
Na C, na peron, no idziemy. To mam nadzieję, że ich przygwoździmy tutaj. Chociaż w sumie nie, no są przygwożdżeni.
Nie mają pola manewru, jedynie co to RPG albo coś w tym stylu.
Ale i tak, no RPG, wiesz, wywali jedną i zanim załaduje, to bym go 4 razy rozwalił.
Kurde, gdzie oni tu są? Aha, dobra, widzę ich.
Fuck off! Pięknie mu wszedłem.
Jesteś po tej drugiej stronie, widzę.
A, wychodzę, gdzie ja idę? Ja muszę wracać.
<laughs> Idę, idę, BERT.
Siekajcie go tą snajperką tam.
A masz.
Cały czas wychodzę poza pole gry, ja nie wiem czemu. Dobra, idę tamtędy, nie będę się tutaj z nimi pieprzył. Muszę ich rozwalić. Mam ochotę dzisiaj wszystkich rozwalić. Czasem mam takie wrażenie, jak gram w tą grę, że mogę wygrać tą grę. Serio. Nawet przez multiplayer. Oż kurwa.
Kurde.
Strzelają, strzelają, strzelają.
Granat. Idę ci pomóc.
Dobra.
Ty tu sobie stoisz, widzę.
Po pysku, po pysku prawie dostał. Jakby mnie nie blokowali, to bym już tutaj kogoś zabił. Dobra, idę tutaj. Pago.
O dobra, cudem przeżyłem.
Te. Ja mam mało życia, także... No dobra, rodzi mi się.
Spoko.
Odrodziłem kogoś tutaj, reanimacja. Pięknie, jedziemy.
Oby mnie nie zablokowali.
Fuck off, motherfucker. O, chłopcy, wstawajcie, wstawajcie, żyjcie, żyjcie. Życie wam niemiłe? Dobra.
O, zabiłem kogoś z RPG, bo podszedł do mnie. Dostał w brzuszek, to odleciał.
Ja cię pieprzę, nienawidzę, jak mnie ktoś tak blokuje, nic nie widzę przecież. To za kurwa debile jebane.
A to ten niebieski tu.
No jebańce. Granata, żryj ta chamy.
Dobra. O, 13-9.
Jest, okej. Dobra, zabiłem go. Wstawaj, frajerze z naszej ekipy. Frajer z naszej...
Kurde, Ernie.
Gdzie ty jest?
Leżę.
Już. Nie mogę się odrodzić. A jednak mogę.
O, żyję.
Idę do was, pieski. A, nie blokuj mnie! Jezu, jak oni mnie tu lubią blokować. Trzeba rzucać dużo apteczek. Dobra, trochę was tutaj ten...
O nie, z RPG przez przypadek.
No jak on by tak, powiem ci, jak on by tak, powiem ci, trafił to z RPG, no to przecież my tutaj jesteśmy ugotowani.
Otrzymujesz awans, dobra. Dostałem 7. poziom orzełka.
O, to ileś ty w to grał? Ale mi uratował dupę. Leż psie. Leż psie.
Dobra.
No nie, gdzie oni tutaj są?
Tylko któryś przejdzie. Ernie, uważaj, bo jak ci strzelę w głowę z RPG, bo tu stoisz koło.
No to powiem ci, że chyba by mi urwało głowę. <laughs>
<laughs> Troszeczkę.
Strasznie oni tutaj kampią. Ależ tu jest naszych gości. A ma ta apteczkę, żyj ta. Ups. Trzeba się delikatnie cofnąć, bo nie wygramy, jak będzie tak zadymione.
Ja tam strzelam na ślepo.
Leżysz. Sukwo.
O nie, zabili mnie.
Sukwo soczyste.
Coś mnie odrodził.
No powiem ci 17 na 9, nie jest źle. Aj ty kurde, asystę mam, ale czy mi ktoś odrodzi?
A gdzie ty jesteś?
Tam leży przy tym wyjściu.
Idę.
No zdążysz. Tak jest.
To ty?
Jestem, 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 dzięki.
14-9, dobrze.
Ładnie, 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 ładnie.
Kurde.
Zabili cię?
Kamperzy. Nie. Żyję.
Oj, koleś, z takiej sajgi to tutaj nic nie zdziałasz. Nie no, ale ich tu jest. Ja cię śpię. O kurwa, granat! Uciekaj!
Łe, ja z pistoletem wyszedłem.
Kajta, ludzie, ludzie!
Gdzie ty jesteś? Ja się odrodzę.
Nie, nie, ja żyję, żyję, żyję.
Ja się bawię medyka.
Asysta jest, no. Powiem ci, czasami w medyka jest się tak fajnie pobawić. Dlaczego? Bo tyle strasznie dużo punktów można zdobyć, wiesz?
No, szczególnie na tym.
Uciekaj, kurwa, uciekajcie, debile. Nienawidzę, jak mnie blokują. Wypierdalaj.
Dobra, zgarnął.
O, ja, ale tu się zlagował czy zbugował gość, nie wiem. Ale albo go ktoś zabił. Tak jest, kurwa, kamperze.
Ups. Zabili mnie.
Ale tak? Ja cię od razu może czekaj.
Przy tym wyjściu leży. No oni tu blokują, nie idzie przejść w ogóle, jak się... Wiesz, o co chodzi.
No wiem, wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi.
No nie, skąd, kto do mnie strzela, jak stoję tutaj schowany? Ja się przejdę zobaczyć tu na górę.
No powiem ci, że zaczynają mnie boleć paluszki.
<laughs> A myszki.
Tak jest. Oni tutaj cały czas będą chodzić. Cały czas tutaj trzeba na nich patrzeć.
Ta tu się przyło.
Yeah! Pięknie po pysku! Niczym rojo.
<laughs>
Czy ktoś tam jest? Nie. O, w dupę.
O nie! We mnie celował.
O, w dupę. Jest, ale pięknie to zrobiłem. Bronią. No ale niestety ja muszę się z wami teraz żegnać, ale Leczo jeszcze przez kilkanaście sekund sobie z wami zostanie. Tak więc trzymajcie się ciepło.
A ja leżę.
Do usłyszenia. Cześć!